Cześć, a więc gra robi się nam już coraz, coraz trudniejsza. Jesteśmy już w 18. misji o nazwie Kryjówka Demona. Tak więc jesteśmy w kryjówce demona, yeah! Coraz, coraz lepiej nam to idzie. Kamiś raz na jakiś czas ginie, wiadomo jak to ja. I zobaczymy, co nas tutaj czeka. Tak, jak zwykle cutscenka. Co my tu mamy? Czy to jest ta kryjówka demona? Wygląda jak jakiś ołtarz śmierci.
You made it. You make quite the team.
Tak. Znaleźliśmy kryjówkę naszego demona. Ciekawe, kim będzie ten demon.
You're smarter.
Czy to taka główna postać, która jest zawsze na filmikach?
And better looking.
Ten złowieszczy pan?
This is behind the vault door. Let's not keep him waiting.
Ciekawy aż jestem, kto będzie końcowym bossem.
And I got a bigger dick.
Bardzo, bardzo ciekaw jestem tego. A tu się cofnę. Fajnie, że się można cofnąć, patrzcie. Mam nawet gwiazdkę. To jest chyba gwiazdka żywotności, czy coś ten deseń, o ile dobrze pamiętam. Tak, przeszedłem prawie całą grę, a nie pamiętam, jak się nazywają przedmioty. Aha. Wow, wygląda jak jakaś łamigłówka logiczna.
What's happening? Just as Kat predicted.
No ale dobra, idę za tobą.
So, what do we have to do here again?
O co chodzi, proszę pana?
Kickstart the backup generators in Limbo to overload the system so I can hijack the quantum encryption
I co miałbym zrobić?
That's it.
Bo nie rozumiem.
But,
Dobra, porozcinam te kokones.
could you say that first bit again?
Tak jak to brzmi. Kokones.
You have to kickstart the generators.
Okej.
Four of them, right?
Yeah, that's right.
Jeszcze sobie pozwiedzam.
One in each tunnel.
Też jeszcze sobie pójdę tutaj, gdzie mi się w sumie śpieszy.
Let's get to work.
Też nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale dobra, na razie się cofniemy do naszego ziomeczka. I zobaczymy, czy coś możemy tutaj zrobić. To wygląda jak wielki kaktus, patrzcie. Chociaż nie wiem czemu jak kaktus, ale dobra. Może tutaj trzeba coś zrobić? Czekajcie, rękę wezmę. Wow! Tu można coś ustawiać! Mówiłem, że kolejna jakaś zagadka logiczna. Tylko ja nie wiem, w jakim schemacie to ułożyć. No nie wiem, coś kombinujemy, do środka wszystko damy. Nie tak! Było dobrze, kurde, wydawało mi się, że było dobrze. Tak więc jeszcze raz. Tak czy nie? Nie, jakoś mi to nie pasuje. Jeszcze w prawo. Okej, i teraz to by się zdało przesunąć jakoś. Kurde, to mi nie gra. To ni hu hu tutaj nie pasuje.
Tak więc coś Kamisiowi tutaj nie gra. O, mamy piękną zagadkę logiczną. Tylko nie wiem, jak ja miałbym to zrobić, żeby to ładnie pasowało. Huh. No tak nie pasuje, to by musiało być tutaj gdzieś. Ajajajajajajaj. Kamiś zawsze się wpląta w jakiś burdel. Okej. Dobra, jakoś zaraz nam się może uda to poustawiać. Ha, i brakuje nam tylko i wyłącznie tutaj w środku tego. No ale to jeszcze nie to. Kurde, to jeszcze niestety nie to. Ha. Tak więc pewnie się trochę z tym pomęczymy, jak ja to ustawię. Za co bardzo serdecznie przepraszam. Tak. Może teraz? Ha. Czyżby to nie było to? Patrzcie, ładnie ustawiłem, no co jest? A co to jest? Co to znaczy? Pomóż, ziomuś! Huh. Może to trzeba ułożyć jeszcze w jakichś pozycjach? Innych? Co my tu mamy? Tu jest gwiazdka, tu jest woda, tu jest księżyc. Huh. Może na tych są symbole, na tych dziwnych posągach. Nie, no ja tu symboli takowych nie widzę. Tu jest jakaś typka. Tu też jest typka. A schematu żadnego nie widzę. I co teraz, mili państwo, powiecie na to? Rozwaliłem szybę. Tu coś jest, czekajcie. Tu nie ma jakiegoś schematu. Tu są kuleczki. Ale nie ma, to ma być w kwadracie chyba, a ja to ułożyłem... Nie, no jest kwadrat, no ej, no to... Kto mnie oszukał, co? Huh. No nie wiem, co miałbym zrobić. Huh. Więc mówię wam, nie mam pojęcia. Kamiś jest w ciemnej dupce. Huh. To coś tam się podświetla, te kółka. Ale nie wiem, co mi to da. Tyralalalalalala. Okej, wszystko poprzestawiam po jednym. Po jednym w bok. No gdzie z miecza walisz? Jakie to jest bez sensu! Naprawdę mówię wam.
Że to nie ma sensu. Huh. Po co takie zagadki robią, skoro to nie ma sensu? Jeszcze muszę skakać jak kretyn. Huh. No i co? Wyszliśmy do punktu wyjścia. Nic się nowego nie pojawiło. Dobra, a pójdziemy sobie tutaj. Mniejsza z tym na razie. Spróbujemy sobie iść tędyk. Przelecimy sobie. Bzią. Może czegoś się dowiemy. Ciekawego. Wow, tu coś jest. Czekajcie, tam też coś było. Tylko jak ja mam się tam dostać? Dobra, mniejsza z tym. I tak nie potrzebuję jakichś tam kluczy dziwnych. Kokonet sobie rozwalimy. I tu coś mamy, co to jest? Co to jest? Włączyliśmy zasilanie, yeah. A, takie buty. Ło fuck. Ło fuck, fuck. Ciekawe czy... A, muszę z nimi walczyć, bo miałem powiedzieć... Ciekawe czy muszę z nimi walczyć. No i okazuje się, że Kamiś musi z nimi walczyć. No gdzie z tymi piłami mi tu? Tak więc trochę czasu żeśmy stracili. Oła, na te kuleczki tam. Jak ja nie cierpię tego pilarza zboczonego. Dobra, mam życia, mogę... Oła, go nawalać. Okej, będzie destrukcja, uciekać. Oj, został nam jeden szkieletor, dobra, po nim. I chyba nam się trochę sytuacja wyjaśniła, to już nic ciekawego nie znajdziemy. Zasilanie jako tako żeśmy chyba włączyli, o ile to jest zasilanie, jak widać. Idzie tutaj tajemnicza kreska. I zobaczymy, czy nam się coś wyjaśniło. Bzią! Tak, widzicie, świeci w to. Tylko nie wiem, czy teraz to wszystko jest dobrze ułożone tutaj.
That's one generator up and running. Good. I'll reboot the server.
Dobrze ułożone, otwieraj.
Line up the power conduits with the corresponding server.
Otwieraj! No i co teraz? Tu są, widzicie, jakieś te wszystkie te... Nie, tu są tylko same gwiazdki. To jest jako tako dobrze ułożone. Ha. Czekajcie. Tu jest jeden kierunek. Musimy sprawdzić te wszystkie komory. Być może gdzieś jeszcze jest takie zasilanie.
A ja coś opuściłem. Tutaj coś jest, widzicie? Więc chyba mamy z drugiej strony również pokój zasilający. A Kamiś go nie zauważył. Co my tu mamy? Wow! Nie wiadomo, za którą stronę się zabrać. No dobra, polecimy tam do przodu. Bzią! Okej. Teraz tam, tylko tu jest strasznie głęboko. Tak, i tu mamy drugi pokój zasilający, o dziwo. A ja się tam męczyłem z ustawieniem tego czegoś, tak więc musicie mi wybaczyć. Ale jestem świeżak, no tak, świeżak. A więc zapalamy drugą kuleczkę. Dada! Protect! Oła! Oła! Dobra, tego załatwimy sobie. Ale spadł. Nie wiem, czy on już powróci, jak spadł. Wow, wow, wow. A tego lodowego nigdy nie cierpiałem. No dajcie mi. O, nie chcę sierpa. Tylko że ja mam właśnie tak, z tego nic nie robię. Oła. Masz, porżnie cię trochę. Nigdy nie lubiłem go zabijać, bo nie wiem, jak się za to zabrać. Dobra, naładujemy to bardziej. I może go wystrzelamy. Dobra, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Jeszcze jedno. I strzelamy, strzelamy, strzelamy. Oła! Czemu on jest nie na to odporny? Musimy z przedmiotu wziąć sobie małą gwiazdkę żywotności. Bo zaraz będzie, że ja spadnę. Noż, odczep się ode mnie. No patrzcie, jaki to jest dziki zwierz. Nienawidzę gnoja. No czemu jak go to ciacha, on może sobie robić co chce? I ciężko go będzie zabić. Zdychaj, zdychaj, zdychaj. No ale shit. No ciężko, ciężko mi z nim wygra. Oła. Jest i spadł, jaki głupek. Sam się załatwił. Ajajaj. Dobra.
Done.
For all four?
Teraz najprawdopodobniej musimy powrócić, o ile mi się uda. Tak, tak, tak. Sorry, Kamiś się trochę jeszcze nie wprawił w tą grę. Wow, wow. I zaraz sam by spadł. Jak mam tam się złapać? O, było, było coś, było. Oh yeah! Tak, i wróciliśmy do świata żywych. Teraz tylko musimy zobaczyć, czy to zadziała nasza sztuczka. Jak widać, już mamy 2, 2, 2 podświetlenia.
That's two online, Virgil.
Pięknie.
Good. Rebooting.
I co teraz?
Shall I line it up?
You can. Or you You can get the other generators online. Up to you.
Huh. I co teraz, proszę pana? Dziwne jest to, że tutaj świeci tylko, czekajcie. Że widzicie, tutaj na drzwiach świeci tylko jedno. Nie wiedzieć czemu. Widzicie, tylko to jest ok. Więc pewnie trzeba będzie przestawiać to. Boże. Nie wiem, bo przestawiamy sobie to jako tako na razie. Huh. To nie działa. Więc sprawdzimy to w drugą stronę. Bo drzwi świecą tylko na jeden kolor. I jeszcze raz.
Two to go.
No i co z tego, że to świeci? Tak, druga gwiazdka się podświetliła, ale to nie jest niestety... To nie jest niestety jeszcze to. Musimy to ułożyć jakoś inaczej. Ajajajajaj. Jak ja nie lubię takich łamigłówek. Te łamigłówki są beznadziejne. I to nie jest dla mnie. Nie wiem, coś pokombinujemy zaraz. Kurde, ciężko mi jeszcze tą łapą tu walić. Więc to będzie bardzo nudny odcinek. Od razu wam to mówię. Dobra, jedną gwiazdkę damy sobie tu. Czemu ta gwiazdka tu nie pasuje? To już tego całkiem nie rozumiem schematu, wiecie? Ni hu hu tego nie rozumiem. Huh. Tu się wydaje być ok. Tylko czekajcie. Nie wiem, jak to zrobić. Jeszcze to musimy ułożyć jako tako. No to niby też pasuje, ale te boczne teraz nie pasują. Ajajajajaj. Tylko nie pasuje tu jedno. Więc dałoby się to jakoś odczepić, tylko jeszcze nie wiem jak. Kurde, jakie to jest puste, to normalnie brak mi słów. Trzeba by się z tym pobawić. Nie wiem, coś takiego. Huh. Jakie to jest beznadziejne! Straszne, na co oni mnie tu wskazują.
Nie, to jeszcze nie tak, widzicie? Coś źle obrałem. Źle obrałem jeszcze technikę. Kurde, miałem to odczepić! Teraz będę to tak mieszał tym jak Żyd, nie wiadomo czym. Czekajcie, czekajcie, bo ja to muszę odpowiednio dobrać. Wiem, że moja inteligencja jest beznadziejna. Szczerze to już się pogubiłem w tym wszystkim, bo nawet nie wiem, o co chodzi. <laughs> Już naprawdę nie ogarniam, czekajcie. Jak gwiazdkę dam tu, to to będzie w dole i to jest takie wszystko bez sensu. Boże. Ja pitole. Ale to głupie. To po co te inne rzeczy tu są? A może tam są jakieś tunele? No właśnie, tam jest jakiś tunel, ja go opuściłem. Może to jest wszystko ok było. A ja się pomieszałem. Boże, może to było ok, a ja zepsułem. Kurde, ja to zawsze i teraz nie wiem, jak to ustawić. Ajajajajajajaj. Nie wiem, jakoś to trzeba odczepić. Ajajajajaj. Kamiś głupek zawsze zepsuje. A było dobrze chyba. Jeszcze ten odcinek będzie długi, że uhoho. Nie wiem, coś takiego. Tak, teraz jest ok, tylko że tam gwiazdka powinna być, a nie to. Ja pitole! Jakie to jest durne, czekajcie. Muszę teraz wymienić gwiazdkę za coś innego. Więc gwiazdkę wymieniamy za... Dobra, za księżyc wymienimy gwiazdkę. Z nieba. Okej. Okej. I okej, mam nadzieję, że to będzie działać, bo jak nie, to zabiję. Uduszę jak psa. Dobra. I mam nadzieję, że to jest ok. Idziemy teraz w następną dolinę. Po górach, dolinach. Nie wiedziałem, że tu coś jest, no tak więc przez moje zagapienie się mam problemy. Ale jestem... Oj, sam sobie winny, prawie bym spadł jeszcze. No dawać mi kokones. To mi się należy chociaż od życia. I co my tu mamy? Aż strach tam wskakiwać.
Wow. Z tej strony. A, i to ma być na dole. Tak więc nie wiem, nie pamiętam, czy taka woda była na dole u mnie. Ale chyba była. Dada, chyba jednak się uda, mam nadzieję. No nie. To tylko szkielety i ta oła, panienka. Dobra, ją trzeba najszybciej zabić, bo ona jest najgroźniejsza z nich wszystkich. O, już po niej. Teraz zajmiemy się tylko kościotrupami. Tu, o nie, jeszcze świnie. Ty sprośna świnio. Okej. I czyżby po wszystkim? Przecież świnka jeszcze jedna była, ej. Gdzie jesteś, świnio? Uciekła mi, dobra. Lepiej dla mnie. Lepiej naprawdę dla mnie i zostało na jeden korytarz. Jednak chyba dobrze wszystko od początku było ułożone, tylko ja jak głupek szukałem dziury w całym. No niestety musicie mi to wybaczyć, kto będzie chciał... Oła, to zaraz zginę. To zaraz pewnie... Nie, co ja mówię? Kto będzie chciał, to sobie przewinie, kto nie, to nie. O fuck, już po mnie. Wiedziałem. Wiedziałem, że nie dam rady. Dobra. Wszystko jest tu dobrze ułożone, a ja jak kretyn szukałem dziury w całym, dobra.
Another in the bag.
Jest tu woda? Tu jest księżyc, kurde, a ma być woda. Tak więc nie jest dobrze ułożone. Jak wymienić księżyc za wodę? Ktoś mi powie? O. Tutaj damy wodę. I musimy przechwycić księżyc. Musimy przechwycić księżyc. Tak, w pełni oczywiście. Pyk. Teraz musimy tu ustawić wodę. Okej. I to chyba będzie dobrze. Czy też nie?
One more.
Jest! Kamisiowi się tu uda, ale mam fuksa, mam naprawdę więcej szczęścia niż rozumu. Tak więc szukamy kolejnego przejścia. Jest, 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 już widzę kółeczko. I wszystko pięknie nam się uda. Nie wiem, ile mi zajęło rozwikłanie tej zagadki. Mam nadzieję, że to będzie wszystko. O kurde, jakaś większa to droga. Tudzież dłuższa. Ha, ha, ha. Ciężko będzie potem wracać. Uwolnimy biedną duszę. Tak, tylko uwolniłem biedną duszę, a teraz nie wiem, jak wrócić. Aha. Dobra, chyba się udało wrócić. Jest, mamy kółeczko. Mamy kółeczko, patrzcie, jakie ono jest olbrzymie. Tak więc pobiegniemy sobie w kółeczko i mamy kółeczko, tak. W kółeczko pobiegniemy i mamy kółeczko. Teraz przyciągamy je oczywiście do siebie. I udało nam się chyba otworzyć drzwi najprawdopodobniej. Nie wiem, ile komuś zajęło rozwikłanie tej zagadki, ale jak widzieliście, u mnie łatwo nie było. Stop! Tak, stop piratom drogowym.
Dobra, jakoś szybko ich rozwalimy. Chodź tu. Chodź tu, świnio. Przebrzydła. O nie, to jest ten szaman. Fuck. A ten skąd się tu pojawił? Jeszcze blokuje chamsko moje pięści. Fuck. Zobaczymy, co powiesz na młot. A, już nie tak łatwo zablokować młotecek. Dobra, raz, dwa. Trzeba go rozwalić. Bo zagadka nam trochę zajęła czasu i musimy jak najszybciej przejść tenże rozdział. No jak widać, nasz szatan wymyślił bardzo przebiegłą zagadkę i prawie udało mu się mnie zatrzymać.
Okay, we're in business.
Tak więc teraz zmierzamy ku naszym wielkim drzwiom. Mam nadzieję, że to będzie na tyle. Wow, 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 wow. Kółeczka, no to fajnie. Mam coś z przedmiotów, nawet nie wiedziałem, że tak nagle się pojawiła duża gwiazdka. No dobra, wykorzystamy tą dużą gwiazdkę, mniejsza z tym już. Tu mamy drzwiczki, nie wiem, czy się opłaca. Używamy? Dobra, możemy sobie użyć. Odcinek najwyżej będzie trochę dłuższy, tak więc wchodzimy do świata magii i czarodziejstwa. Będziemy musieli pewnie na czas coś zrobić. Zlikwiduj tyrana w wyznaczonym czasie. No spoko. A to jest ten tyran, tak więc... Pyk. Ciągniemy go. Powinno nam się udać, bo to nie jest jakiś problem. Wow. O wow. Ty suczko. Za plecy mu... O fuck, gorzej jak to będzie problemem. Chodź tu szybko. Musisz mnie zaatakować. Atakuj, bo nie ma czasu. Wow. Szybko, nie mamy czasu. 9, 8, yeah, sukces. Co wygrałem? Co wygrałem? Gdzie moja nagroda? Gdzie moja nagroda? Co to takiego? Co to takiego? Fragment krzyżyka diabelskiego. Spoko. Spoko. Nic zbytnio przydatnego dla mnie. Mogli mi coś dać do życia, jakąś gwiazdkę żywotności albo cokolwiek, a tu co, takie badzie? Oszukali mnie po raz kolejny. Jak mam wrócić w ogóle? Właśnie, jak mam wrócić? Dobra. Na środeczek. Fuck! Dobra, udało mi się. Wow, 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 wow. Normalnie mam więcej szczęścia. Ach, niż rozumu. Idziemy teraz do naszych wielkich drzwi zobaczyć, co tam się zmieniło. A mogłem nie używać gwiazdki żywotności. Tu mam piękne, piękne życia, to miałem na ścianie. Wszędzie jeszcze te głupie kółka, jak ja tego nienawidzę. Muszę w to szybko ruszać palcem. A paleczek mnie boli, paluszek. Paluszek i główka to szkolna wymówka. Mam nadzieję, że to wszystko. Tak, wszystkie. I co teraz?
No kurde, ej. No! Już miałem powiedzieć, że się tak nie bawię, ja tyle roboty wykonałem, a tu proszę. Tak więc wchodzimy do naszych wielkich drzwi. I mam nadzieję, że to raz, dwa się jako tako skończy, bo dużo czasu mi zajęło rozwikłanie tej zagadki, tak więc
You know what you have to do.
możecie sobie przewijać, jak komuś się nie podoba.
You lure him out. I close the Hellgate with the Yamato.
Tak jak mówiłem, gram w to pierwszy raz i musicie mi wybaczyć.
Then we go for the kill.
Any ideas how I draw him out?
Tak.
We killed his unborn child.
Jeszcze wiadomo, stres, nagrywanie i to wszystko robi swoje.
Got it.
Do not try and kill him. He is immortal until I shut down the Hellgate.
Nawet w desperacji miałem przerywać,
This is it, Dante.
bo myślałem, że tego nie ogarnę, a tu proszę, Kamiś nawet dał sobie radę.
We have to put our lives into each other's hands completely, without hesitation.
We are brothers, after all.
Yes, my fear! Wow, i to był taki dziwny rozdział, tak więc no ile mi to zajęło rozwikłanie tej zagadki. Muszę zobaczyć na necie, jak inni zagrajmerzy sobie radzili z tą zagadką. No mi trochę to zajęło jednak. No niestety, niestety, tak więc serdecznie was za to zapraszam, ale w łamigłówkach nie jestem jeszcze dobry. Tak więc zapraszam was do 19 odcinka, który pewnie pojawi się niedługo. I tyle chyba. Do zobaczenia, cześć.